Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Rancho! Niemałe zakupy. Tata stwierdził, że y, zrobi porządek z tym dachem, który płynął, więc mamy fachowca, który się tym zajmie, <laughs> mamy jego wyposażenie i możemy ruszać na bój.
Tam wjazd był na niego, wszystko.
Tutaj macie też materiały, które są przygotowane do konserwacji, ale to będziemy robić w kolejnym odcinku, ponieważ konserwacja to jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Otóż tata chce wykonać izolację tego dachu, przywiózł gaz, palnik, jest papa i są kupione różne tutaj takie blachy, nie blachy, to wszystko będziecie mogli sobie zobaczyć w kolejnym odcinku. My dzisiaj zajmiemy się tematem, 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 czy wycinać któreś z tych gałęzi, bo dla mnie nie jest to taka sprawa oczywista, a i wy naciskacie, i tata naciska, i ja nie wiem, czy ulegnę, bo mi się po prostu podoba, jak gałęzie tutaj jakby wchodzą w ten ganek i czy one są takim zagrożeniem, czy może ta gałąź idzie spodem. Gałęzie można generalnie regulować i to nie tylko poprzez podcinanie, ale też można je naginać i są nawet do tego specjalne pręciki takie, które sprawiają, że gałąź się wygina i ona już nie odbija do góry. Po jakimś czasie ona się utrwala w takim ustawieniu. Tylko chodzi też o to, że kurczaki z gazem, z palnikiem, nie? Będziemy jednak działać, więc żeby nie było takiego zagrożenia, że coś tu pójdzie z dymem. No i żeby był też jakiś komfort pracy, no ale biednie to będzie wyglądać. Spójrzmy na to od drugiej strony. Jeżeli wytniemy tutaj te gałęzie, zabraknie tej i nie będzie tej, to już to będzie łyso. Niestety, będzie dziura. Więc ja się muszę zastanowić, czy jestem w stanie napiąć jedną gałąź do góry, a drugą gałąź, w sensie napiąć i podwiesić jedną do góry, a drugą ściągnąć bardziej w dół.
Problem.
Nie, już tam z tym się nie martwię, od tego są preparaty, żeby mrówki przeganiać, a nie gałęzie wycinać. Tylko no...
Wiem.
Hmm,
Jak chcesz, ja tam ci nie będę, po prostu wiem, co jest za dużo.
wiesz, ja się liczę z tym, że w ogóle nie podważam tego, czy to szkodzi, czy nie szkodzi, bo jestem w stanie sobie, wiesz, też wydedukować, że ta gałąź, jak będzie się bujać wiatr i, i przyjdzie jesień, no to ona się będzie pracować tam na, na, na krawędzi.
Trudna robota.
Ale nie chciałbym zrobić czegoś takiego, że tu będzie dziura po prostu w tym miejscu, żeby to drzewo tak kalecznie nie wyglądało i żeby się tam łyso nie zrobiło, nie?
Nie będzie dziury.
Każdy ma swoją rację. Jak widzicie, głupie gałązki potrafią Jak polityka. Dzielić. <laughs> Ty chcesz tam przejść sam? Dasz radę?
O, tak się nauczy. Robi hop, hop. Tyle.
O cię kurczę. Czy ty nie szalejesz czasem za mocno?
Mm.
Teraz tą nogę, tą piętę. Uuu, to ty jesteś do skoku teraz przygotowany. Tak się nie robi, wiesz? Robi się to trochę inaczej. Opuść jedną nogę z powrotem. Dobra. Tak. A tą nogę przełóż na tą stronę. Tak. I piętą spróbuj tam się postawić. O, widzisz? Dobra, ja ciebie zabezpieczam. Ale, ale chyba dałeś radę.
To tam są.
Tam są. Igor zgłasza jakiś problem, że robaki zaatakowały drzewko. I powiem wam, że faktycznie, zobaczcie, o co tu chodzi. One wcinają całe drzewko. Ale tego jest. Co to jest?
Zrobi trz. Jak, jak to zrobi trz, no to oznacza, że potem zrobi, że będą jakiś robak zrobi gryza.
Co to jest? Spójrzcie, wszędzie wcinają liście. To trzeba coś z tym zrobić. Pierwsze pytanie, szanowni widzowie. Co to jest za robak?
I
Igorku, poczekaj sekundę, bo sprawa jest poważna. Ja nie myślałem, że to jest takie poważne. My te drzewka musimy uratować. To są jakieś wiśnie czy czereśnie. Zobaczcie, takie miedziane robaki. I one siedzą i wcinają. Ktoś zareaguje, jak ja to dotknę? Będzie chciało lecieć? Tak? Będzie chciał? Coś tam się z nim będzie dziać? Czy pospadają? Spadają. One takie trochę niemrawe są, te robale. Więc ja mogę je strącić i dać tutaj preparatu chemię na, na ziemię taką do insektów. No i zobaczymy. Zobaczcie, no świeże liście, a są zjedzone. Bardzo niedobrze. Ok, strąciłem je. Wystarczyło mocno potrzepać tym drzewkiem i wszystkie pospadały. Ja teraz je muszę tam troszkę załatwić na ziemi. Natomiast tutaj, no one będą chciały wracać, wiadomo, tak? To jest takie drzewko. I trzeba będzie to czymś spryskać, żeby nie były w polu zainteresowania. A pokaż mi to drugie drzewko, młody.
tam jest ich mniej.
Mniej jest ich, tak?
I to babcia trochę więcej zrobiła. To moja mama.
Próbowały tutaj też. Ja ich tutaj nie widzę. Widzisz gdzieś? Co to w ogóle jest za, za ustrojstwo? Nie ma ich tu.
Czekaj, może coś spadnie, odejdź. Może odejdź, żeby na ciebie nie zleciały. Nie, ani jeden. Także tu jest pusto. To tym się trzeba zająć.
O, żółw.
Ustrojstwem. Idę po chemię.
Żółw.
Mamy generalnie dzisiaj dzień walki z insektami. Tamta, tamte na roślinie, no to ja poczekam na wasze sugestie. Natomiast zobaczcie, co tutaj. Przyszedłem wyrzucić śmieci. A tu nieciekawa sprawa. Buduje się gniazdo. Żeby mnie coś nie zaatakowało, bo coś tu lata wokół mnie. Tu kolejne. Zobaczcie, jak był Krzysiu, to Krzysiu namierzył, e, namierzył tutaj też gniazda w trakcie budowy. Czekajcie. Zaraz, Igorku.
Gdzie jest chemia na tego pana?
Zaraz. I zobaczcie. Tu jest kolejne gniazdo w trakcie budowy. I tu jest kolejne. I one sobie cały czas pracują. A my musimy jak najprędzej zrobić z tym porządek, bo, bo to nie są żarty, w szczególności wtedy, gdy są dzieci. Dziecko podejdzie e, pod śmietnik, żeby coś wyrzucić i niestety, ale będzie niemiła niespodzianka. Poza tym w ogóle tutaj były kury, czy jakieś inne stworzenia i wypadałoby to też jakąś tutaj dezynfekcję przeprowadzić po usunięciu tego siana. No nie wiem, czy to jakieś pchły, czy jakieś inne, e, inne stworzenia po kurach i po innych takich latających ptakach e, się mogły tutaj ostać. Poza tym, słuchajcie, to jest od kur? To takie wysokie? Czy, czy to jest od jakichś innych lotnych bardziej zwierzątek? No to jest dosyć wysokie, to mamy z dwa i pół trzy metry prawie.
To od kur. To jest od kur.
No, zobaczymy. Niech się wypowiedzą ci, którzy bardziej się orientują w temacie. Za ścianą na pewno były kury, czy tam za dwiema ścianami. O, zobaczcie, i one sobie tutaj śmigają, patrolują i można się naciąć.
Który?
Kolejny etap walki to miejsca, w których mrówki żerują. My znamy już te miejsca, podczas koszenia je poznaliśmy. I zaraz będziemy stosować chemię również do mrówek, między innymi w tych kamieniach siedzą. Pięknie nam światełko na salonik wpada, a my sobie zajrzymy do preparatów, ponieważ mamy coś takiego do zastosowania na osy i szerszenie. Tylko czy w zestawie O! A kto tam tak dzielnie działa, że tylko głowa wystaje? Chyba będziemy musieli się tam przejść i zobaczyć, kto tam obozuje i co tam ta Aleksandra robi. Pewnie coś fajnego. Hmm. Dobra, jest super, jest wszystko. Zabieram to, nie naciskam, żeby czasem tutaj sobie tej bazuki nie odpalić i podchodzimy, zrobimy porządek z tymi osami, szerszeniami, co to tam jeszcze jest. Że od tego zaczniemy. Co my tutaj wiemy o tym? Daleki zasięg, unicestwia osy i szerszenia na odległość, likwiduje gniazda wraz z królową. Eee, co my tutaj jeszcze mamy? Pozwolenie numer siedem dziewięć sześć dwa na dwadzieścia, aerozol, preparat owadobójczy, cypermetryna, tetrametryna, graniol. Zastosowanie preparatu owadobójczy w formie aerozolu przeznaczone do likwidacji gniazd os i szerszeni znajdujących się w pomieszczeniach zamkniętych oraz na zewnątrz pomieszczeń mieszkalnych i gospodarczych. Preparat osiąga sto procent skuteczności po dwudziestu czterech godzinach. Dobra, próbujemy. Co? Spadają, no. Tylko tak wali jak troszkę, zapach jest taki jak W D czterdzieści. I one już teraz mają tutaj na dole, widać, skręca je. Tam jest jedna, próbuje chodzić. Dosyć dobrze, a jak tam to wygląda? Mhm. O, jeszcze jedno gniazdo. Zobaczcie, jaka niespodzianka. I tak właśnie chciałem sobie oszczędzić wkładania palców, nie? Pod spód. Szybka akcja, zobaczcie. Tu jest gorzej, bo tu jest wyżej. Tu jest jedno. Uważaj, bo będzie gaz lecieć w twoją stronę. Czy to jest taki daleki zasięg, to nie wiem. Dobra, zaczynają spadać. Ale żeby za długo nie czekać, to od razu robimy atak na kolejny.
Już słychać, że spadają. Trzeba zobaczyć jeszcze, czy gdzieś się tutaj nie kryją. Natomiast miejsc do chowania się mają tyle, że, że to się w pale nie mieści. One mogą wszędzie sobie tutaj gniazda wić. Aż jestem zdziwiony, że tutaj nic nie zrobiło sobie jeszcze gniazda. Cisza, spokój, sporo miejsc, na których można się utkać. Dobra, misja kolejna. Mrowiska, zobaczcie. Ruszysz nogą. A tutaj już jaj, milion. Jest królowa skrzydlata. Widzicie? Uciekła w głąb. O, jest. Jesteś, jesteś. No nieźle. Dobra, idziemy pod kolejny preparat. Pierwszy proszek, jaki zastosujemy na mrówki, to jest Bros. Mam ten jeszcze neopermit, ale chciałbym się zmierzyć z tym konkretniejszym, znaczy tym takim bardziej polecanym preparatem, w sensie znanym wszemi wobec, więc muszę go odbezpieczyć. No i zaraz zobaczymy, co on nam zdziała. Czy on nam pozwoli, żeby te mrówki już później nie wracały, czy... Tylko jak to przestawić, żeby... No dobrze, bierzemy naszą maszynerię
Chyba babcia.
i podsypujemy. Dobra, to jest jedno miejsce.
Chyba
Kolejnych kilka jest tutaj. Tu jeszcze możemy ponownie zadziałać. Było bardzo duże to mrowisko w kamieniach. Nie wiem, czy one jeszcze tu urzędują, ale deszczyk kapnie, woda spłynie i one się zaczną stąd wynosić. Dobra. Teraz przejdźmy się w tę stronę i one znowu tutaj sobie działają. O, jest ich tu pełno. W irysach od strony płotu. Jak mama to wcześniej tutaj obrabiała, to było bardzo dużo mrówek. Czy one nadal tu są? Teraz ich nie widzę, ale troszkę sypniemy. Taką małą barierę tutaj wytworzymy. Dobra. To, co jest istotne, dom wokół, bo one sobie lubią tutaj siedzieć, migrować. Poza tym w suchych miejscach widać takie dziurki w ziemi, w tej glinie, która spłynęła. I warto je zniechęcić, żeby się trochę oddaliło od tego domu. Finalny cel jest taki, że jak pójdzie oprysk działki, to im się generalnie odechce, odechce zbliżać do tego domu. Mam taką nadzieję. To jest przepotęga. One tutaj ostro urzędują.
Koniec próbeczki. Imprezy na drzewie. A tu z kolei chrabąszcze majowe, tak? Jak one się nazywają? One jeszcze żywe są? Nie, one są nieżywe. Po prostu są na gałązkach takie pozasychane. Zaparkowały i zostały. <laughs> Słuchajcie, nie minęło wiele czasu, one znowu tu są. Tak, już tutaj częściowo są już na górze. O, zobaczcie. Dosłownie co parę metrów. Co parę metrów jest ten sam problem. Dobra, obpicie, nie ma co tutaj się szczypać. Inny format odszczurzania działki. Zobaczcie, to to samo będzie. Ruszamy, a one siedzą w głębi. Się schowały przed deszczykiem. I tu to samo. To, to taką beczkę powinienem mieć pięćdziesięciokilogramową. No, zobaczmy to miejsce. Ale się tutaj dzieje, słuchajcie, ja to ruszyłem nogą, a one wszystkie jajka przeniosły gdzieś w głąb i zobaczcie, co tutaj się dzieje w środku. Ale jazda. Co to jest za plaga? Trzeba się szybko tego z butów pozbyć, bo będą gryźć. Sio, sio. Dobra, patrzcie. Jaki Saigon. Co tutaj się dzieje? Lecimy. Najpierw drogę ucieczki od... odetniemy. No i tak, powróciłem do tego drzewka i nie widać ani jednego tego chrabąszcza, czy co to tam jest. Eee, <laughs> no co, zrzuciłem je ostatnim razem i posypałem tym preparatem. I to chyba na nie zadziałało, słuchajcie. Bo na przykład ten leży i jest jakiś taki nietomny. Czyżby je to zabiło? No to by był sukces. No to w Boże Ciało było koszone. W Boże Ciało było koszone. I powiem wam, że teraz dopiero widać, jak to odbija tak konkretniej. Eee, I można będzie odpalać kosiarę. Także myślę, że następny odcinek to będzie już działanie na kosiarce. Nie na podkaszarce, tylko na kosiarce, bo tam widziałem w sekcji komentarzy, że coś pisaliście, że a pewnie ci padła tamta poprzednia podkaszarka, dlatego kupiłeś nową. Nie, no podkaszarka nie jest od regularnego koszenia trawnika, tylko kosiarka. Podkaszarka, no to ona tutaj poszła w użycie, bo żadna kosiarka by sobie z tym nie poradziła. Taka, wiecie, marketówka czterokołowa.
A tutaj trzeba było po prostu te całe chaszczowiska wyciąć. Teraz już w końcu mamy tutaj jakąś mobilność, jak ja to nazywam na tej działce. I możemy sobie spokojnie już się tutaj przemieszczać i wjeżdżać kosiarką kołową. Ale ilość chaszczy tych, które tutaj się wcześniej rozplewiły, jest porażająca. Zobaczcie, ile tych kęp odbija. To wszystko to, to podlega wykopaniu i no nie wiem, no i do stawu. Jest roboty, jest roboty, jest dużo takiego grzebania się z... Chodzi o to tak zwane odszczurzenie. To jest najgorszy moment, najbardziej pracochłonny ze względu na to, że po prostu tych i tych os, i tych mrówek, i tych wszystkich chwastów, tego jest teraz od groma. Jak się uda już tak odszczurzyć ten teren, żeby nie było tyle aż ognisk naraz, które trzeba, o które trzeba dbać, które trzeba wycinać, regulować, no to już będzie o wiele przyjemniej. Ale też nie można powiedzieć, jak na ten czas, jaki my tutaj spędzamy, a nie jesteśmy tutaj cały czas. Można by tak przyjąć, że pół tygodnia jesteśmy, pół tygodnia nie. To i tak bardzo dobrze daje się posunąć tą robotę do przodu. Tutaj już nawet nie wspomnę o tym, jak rodzice przyjeżdżają i pomagają. Tata teraz robił e, kratkę, żeby się nie zapadała w ziemię, bo ona jak się zapada, to wciska się w nią grunt. No i ona przestaje pełnić swoją funkcję. Aha, tak to zrobił. No może być i tak. Może być i tak. Działa? Działa. W sumie jest rozłożony ciężar. Tutaj może trochę nie dochodzi. Mm, no dobra. Ale teraz można będzie buciki wytrzeć i teraz ten materiał pod spodem on się będzie zbierać. To też nie jest tak, że tu będzie taki przelot cały czas, tylko tu będzie się zbierać materiał. Ewentualnie można jakiś kamyczek kupić, ale to nie, to by trzeba było wtedy po całym obrysie wkopać tą kratkę, te cegły, żeby nam kamyczek później nie wylatywał spod, spod kratki. Na chwilę obecną jest ok, także nie ma co tutaj kombinować za dużo. Zobaczmy, jak tam nasze gniazda. Uuu, wszystko poległo, co mogło żyć. Wszystko poległo. Także tutaj już życia nie będzie. O, a tu jakieś stworzenie ucieka. Widzicie? Jakaś taka wersja przedłużona. Co to jest? Niezłe to było, co? Pierwszy raz coś takiego długiego widziałem. Jak żuk, tylko bardzo długie. Jest taki plan dalekosiężny. Tata będzie chciał podnieść ten garaż i go tak podnieść naprawdę solidnie, żeby można było busa podnosić w środku. Mniej więcej do wysokości, tam jest taka deska. I ta deska miałaby ustalać wysokość, nową wysokość dachu, więc tutaj ja myślę, że spokojnie o metr w górę to by poszło. No ciekawa koncepcja, bo ten dach jest dosyć mocno spadzisty.
Bus, przypuszczam, że on nawet by nie wjechał po tej wysokości, więc problem, żeby w ogóle cokolwiek w garażu zrobić przy tym samochodzie. Nadproże się później podniesie, się podniesie, czyli tutaj specjalista podniesie. Cały daszek w górę można będzie i porobić przy samochodzie. Ja bym chciał częściowo prześwietlić ten dach, żeby można było po prostu się cieszyć tym naturalnym światłem w środku. Na przykład w takie długie dni jak dzisiaj. No fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie się zapowiada. I są chęci do pracy, jest motywacja, jest mocna ekipa, która chce działać, także myślę, że możemy tutaj naprawdę to fajnie w przeciągu kilku lat poogarniać tak budynek, jak i część garażową. To jednak nie koniec na dzisiaj zadań e, przy pracy z chemią, czyli opryskiwacz. To jest taki opryskiwacz plecakowy. Nie pamiętam, ile on ma pojemności. Mamy szesnaście litrów, słuchajcie. I do tego zalejemy preparat na różne insekty do drewna i ten preparat nie dość, że zabija będące, znajdujące się w drewnie insekty, to dodatkowo zabezpieczy go na lata, żeby ten, te związki chemiczne, żeby po prostu zniechęcały wszelkie robactwo do insekty drewniane do atakowania, do wchodzenia w to drewno, więc myślę, że możemy spokojnie przystąpić do takiego małego unboxingu, bo już dawno miałem się tym zająć, już miałem przy pomocy tego opryskiwacza opryskać tutaj rośliny na kleszcze, całe poddasze na przykład, cały trawnik, wszystko, to bym kupił chyba elektryczny opryskiwacz plecakowy. Ze względu na to, że tutaj będzie mi ciężko cały czas zdejmować ten plecak i dobijać ciśnienie. No cóż, nie było to bardzo drogie. Myślę, że za to zapłaciłem jakieś osiemdziesiąt złotych i myślę, że nie będzie, nie będę żałować tego zakupu, bo zawsze taki opryskiwacz się przyda. Być może za jakiś czas do warzywnika, żeby gdzieś tam coś popryskać, być może żeby na przykład przeatakować jakąś substancją insekty w trudno dostępnych miejscach, więc on swoje zadanie będzie spełniać, nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. A pytanie, czy ja mogę jakoś dobijać to ciśnienie, gdy on jest założony na plecy, bo zobaczcie, on jest dosyć ciekawie skonstruowany. Ja tu widzę jakieś przeguby, elementy, które mają pośredniczyć, czyli, czyli ja mogę dobijać ciśnienie, słuchajcie, gdy go mam na plecach, ale numer jest wajcha do obsługi, gdy on będzie znajdować się na plecach. No to mega sprawa. To w takim zestawieniu może nie będzie potrzebny mi ee... <laughs> Opryskiwacz z tym, z akumulatorem. O kurczę, ale miła niespodzianka. No dobra, słuchajcie. To zalejemy go, poskładamy do kupy, bo tu jest jeszcze ta dysza. Aha, poskręcana na jakiś tutaj tysiąc sposobów. Założymy to, zalejemy preparat i zobaczymy, w jakim skupieniu na przykład na tych drzwiach ten preparat będzie nam pryskać. Naprawdę ten przyrząd mi się podoba, słuchajcie, już go tutaj skręciłem. Wciskamy. Zobaczcie, zapadka na sprężynie sama nam blokuje urządzenie, żeby ono cały czas pryskało, więc nawet nie musimy go trzymać. I chcąc zatrzymać oprysk, wysuwamy czerwony element do przodu i w tym momencie <laughs> zapadka blokuje nam ciśnienie. No muszę przyznać, że jak na tą kwotę, jeżeli odwdzięczy się to jeszcze żywotnością jakąś taką, wiecie, względną, to, to jest fajna opcja. Z tego, co czytałem, to też ludzie narzekają na to, że jest bardzo niewygodnie i że fajnie by było sobie jakąś piankę od razu e, przykleić tutaj, żeby po prostu no, w plecy się nie wbijało, nie wbijał ten zbiornik, bo to wyprofilowanie jego trochę mija się z celem. Nie spełnia żadnej funkcji, także no cóż, dobra, uwolnimy teraz te deski z opasek, rozłożymy je na szerokość i zaczniemy opryskiwać. Mamy tutaj pakiet, proszę ja Was, różnych końcówek. To zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze jest. Masa uszczelek, jakieś uchwyty, krążki. Można nawet tak, można nawet w sposób taki, wiecie, szerszy rozpylać to. Też ciekawa opcja. I teraz tak, szanowni widzowie, tak sobie właśnie myślałem, że testy z wodą to znowu jakiś czas poświęcony. Znowu trzeba będzie się teraz gdzieś tam ganiać za tą wodą. Po chwili sobie przypomniałem, że przecież to nie jest w tej chwili problem, bo wokół domu są krany. Więc coś, co dla wielu z Was jest standardem, dla mnie to jest niebywała zmiana w życiu. Dobra, nalejemy trochę wody. Zaraz zobaczymy, jak te dysze nam pracują. No dobrze, napompowane ciśnienie jeszcze nie próbowałem pryskać, ale zobaczmy, jak to, jak to będzie dawać. O! A, czyli to tak rozpyla. To nie jest zbyt bezpieczne do opryskiwania desek teraz, bo to jest naprawdę ciężka chemia, więc lepiej, żeby mieć większy strumień troszeczkę, żeby sobie gdzieś tam pościekało, pokapało, ale żeby na pewno nie było ryzyka takiego, że nam będzie to lecieć w drogi oddechowe. Dobra, mamy teraz tą dyszę słoneczko. Jak ona będzie pryskać? O, ona bardziej rozpyla, czyli to jest naprawdę taka do kwiatów, do jeżeli jakiś nawóz rozpylić albo jakiś preparat na właśnie insekty, to coś takiego. To będzie fajne. Dobra, wariant kolejny, czyli ten double shot, dwie dysze. Zobaczmy, jak one.
Wow. Ale to już faktycznie jest kolejny motyw na powierzchnię. Tutaj można lecieć, drzewka opryskiwać. I co? Ciśnienie się już kończy. Ok, czyli z dziesięć takich machnięć wystarcza na, na dosłownie chwilę. Dobra, teraz sobie dopompujemy trochę ciśnienia. Zobaczcie, jakie to proste. Bierzemy wajchę i po prostu góra-dół. A tutaj nam tłoczysko się wysuwa i chowa. Nie jest mi zbyt wygodnie nagrywać w ten sposób, ale tak to mniej więcej działa. Dobra, i teraz mamy ostatnią dyszę i ja ją założyłem ze względu na to, że mam co do niej poważne nadzieje i plany. Liczę na to, że ona będzie dawać nam bardziej rozszerzony, płaski strumień i że to nie będzie taki strumień, wiecie, tak rozpylony, tylko będzie troszeczkę bardziej lać, więc będzie większa kontrola nad tym. No i zobaczmy, jak to daje. O, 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 o. Może za mocno trochę nam to rozpyla na szerokość, ale już jest lepiej, bo ja mogę sobie to delikatnie naciskać, zobaczcie. I mogę zapanować nad tym. O, coś takiego chodziło. Dobra, to jest super. Dobra, można będzie traktować preparatem dechę. Czy on jest głęboko penetrujący? Nie wiem, powiem Wam, że o wiele szybciej spływa po tych deskach niż ten preparat, który ostatnio stosowałem.